Telewizja Regionalna Krajna T V.
Osoba, która jest w kwarantannie domowej, była jedna sytuacja skandaliczna, nawet wybiciem okna. To uważam, że to jest bardzo duży skandal, jeśli chodzi o osoby, które dokonały wybicia tego, tej szyby, ponieważ to nie powinno być. To nie są osoby, które są w kwarantannie domowej, to są chore. To są osoby, które zgodnie z procedurami wszelkimi muszą odbywać kwarantannę, czyli osoby, które powróciły z zagranicy, które przekroczyły granicę, zgodnie z rozporządzeniami muszą tą kwarantannę odbyć. To nie znaczy, że te osoby są chore. I tutaj gorąca prośba jest do wszystkich mieszkańców, aby naprawdę nie traktowali te osoby, które są w kwarantannie, jako osoby, które są chore, zarażone na tego koronawirusa i żeby naprawdę nie dochodziło do takich sytuacji. Ja wiem, że sytuacja jest trudna w całej Polsce, nie tylko w Polsce, a na świecie, natomiast prośba moja jest o to, żeby, żeby nie traktować tych osób będących w kwarantannie jako osoby wykluczone, złe albo nie wiadomo co jakie. Naprawdę, powtórzę jeszcze raz, to nie są osoby chore.